Witam wszystkich serdecznie, piękni widzowie. Oto nowy poradnik, nowy sekretny pik, który sprawi, że ta kobieta, która nie chciała ci dać, da ci, jak się tylko dowie, co mainujesz. Pytanie do ciebie, co mainujesz? Pytanie do mnie, co mainować? Otóż odpowiedź jest prosta. Najsilniejszy pick w League of Legends. No może prawie, bo oczywiście zapominamy o Michaelu. Popy. Popy. I to jest bardzo ważne, żeby mówić na nią Popy, a nie Poppy, ponieważ Popy to jest właśnie ten sekretny pick, a Poppy to są takie mainstreamowe ciapciusie, to nie słuchaj ich. Zobacz. Mamy tutaj Jhina. I ty sobie myślisz teraz tak. Jak to ma działać? Przecież to jest troll pick. Przecież nikt tego nie gra. Otóż tu się mylisz. Ty powinieneś to grać. I ja teraz tutaj zagram to, żeby ci pokazać dlaczego. Popy to jest przede wszystkim postać, która zabrania ci. Ona po prostu zabrania. Ona mówi nie rusz i nie rusz. Totalnie się nie ruszy. Chłop. Chłop nie może się ruszyć. Zaraz zrozumiesz dlaczego. Ja ci wytłumaczę. W to jest właśnie skill nie rusz. On sprawia, że nagle szybciej biegniesz. I wokół ciebie już się nikt nie może ruszyć. Nie ma takiej opcji, żeby ktoś podskoczył. To jest jakbyś grał w takie raz, dwa, trzy, baba Jaga patrzy i się chłopy nie mogą ruszać. Ale tego skilla bierzemy dopiero na trzecim. Teraz wzięliśmy E. <coughs> E to jest takie czego się rozpychasz? To jest taki skill, że po prostu wjeżdżasz w kogoś z kopyta albo z roga. No i wtedy jak jest jakaś ściana po drugiej stronie, to on wali łbem o tę ścianę i wstrząs mózgu od razu murowany, chłop się nie może ruszać. Wtedy jak jeszcze włączysz nie rusz, to nawet jak się obudzi, to nie spierdzieli, nie ma opcji. A ty jeszcze bierzesz Q, czyli uderzenie w cymbał. Uderzenie w cymbał walisz po prostu w danym kierunku, spowalniasz go jeszcze, jego myślenie i wszystko. Poczekaj, patrz. Nie rusz! I uderzenie w cymbał. I teraz patrz, co się chłopowi stało. Zobacz. Widziałeś to? Ja nie wiem, czy mrugnąłeś chyba i nie zobaczyłeś. No nie widziałeś. A ja ci chciałem pokazać. Ja dla ciebie poradnik nagrałem. W każdym razie, no widzisz. Wystarczyło rozbić ją tutaj o tę ścianę. Kobieta, zatrzęsło jej się w głowie. Poczekaj, poczekaj, bo może jest tutaj opcja jeszcze, żeby zaklekotał mózg. Zobacz, patrz, pa, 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 pa. Patrzysz, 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 patrzysz? No to patrz. W cymbał i chłop nie może się już, chłop już jest biedny. On przeżył tylko dlatego, że wyposażyli go w błysk. To jest jedyna taka forma. Riot musiał jakoś skontrować to, jak OP jest ta postać. Więc postanowił stworzyć Summoner Spella.
No ale cóż, to też nie zawsze działa. Widzę, że tu Zoe do nas przyszła. Zoe oraz Popy. Ja mówię tak specjalnie, ty się tam nie stresuj, bo ci się dzygole zagilgotą. Zagilgoczą ci nagle. W każdym razie posłuchaj. Widzisz, jakie to jest proste? Wyobraź sobie teraz, że grasz na Yasuo. Widziałeś, jak Yasuo skacze. Widziałeś, jak on się tam... Jak on się krząta? Patrz teraz na to. To jest sadystka BDSM. Patrz. Ona lubi takie rzeczy, patrz. Nie rusz! I patrz, ona się sama stunuje. Widziałeś, jak chciała odskoczyć? Widziałeś, jak ona tak mówi? Ona mówi tak, dobra, może ja jestem sadystka BDSM, ale to jest za dużo, to za dużo, puść mnie. A ty mówisz, nie, nie rusz! I się nie rusza. Nie może się ruszyć. Po prostu, no nie może się ruszyć. Nie może. A chłop tutaj lane'uje sam. Chłop włączył Ligę Legend i mówi tak. Moja ulubiona linia to jest duo bot, ponieważ <coughs> tam nie czuję się sam. Tam mam przyjaciół i mogę być z kimś. Dupa blada. Ty sprawiłeś, że to jest solo lane. Bo co ktoś przyjdzie, to się cofa. I to nie jest ze swojej przyczyny. Także no widzisz, taki to jest właśnie poradnik. To jest właśnie proste. Popatrz. Oni teraz myślą, że jest duo lane. Poczekaj, bo mój AD carry teraz odpoczywa, bo to za dużo, za dużo na raz. Powiem ci też ciekawostkę, bo ja tutaj wziąłem maestrię, te moje runy. Wziąłem Guardiana. Ale można wziąć Aftershocka, nawet lepiej, bo jak rozbijesz kogoś w cymbał o ścianę, no to wtedy jak mu zaklekocze mózg. Poczekaj, Ramus jedzie, poczekaj, ty sobie podchodzisz, <clears throat> robisz takie rzeczy, ale nie, niestety, to jednak za wcześnie, za wcześnie było. Za wcześnie, no jakaś forma balansu musiała być, Riot musiał coś zrobić, żeby to jednak, no jakoś tam, wiesz, jakoś tam jakiś balans był. Także, no. No widzisz, no. I tak jest zbyt OP. I tak jest zbyt OP, a ja się zastanawiam, czemu moje oczy się cały czas zamykają na tej kamerce. Ale może to dlatego, że ja po prostu, ja nie chcę tego widzieć. Ja nie chcę tego oglądać. Bo to jest zbyt drastyczne. To są sceny, które po prostu, no, są zbyt drastyczne. Co tu dużo gadać? Zobacz, paluszkami mogę ci poruszać jeszcze jak chcesz. W każdym razie zobacz. Wracamy na linię i stwierdziliśmy, że to już jest ten moment, kiedy odpoczęły nasze pachwiny i trzeba się z nimi pobić. Niestety nasz AD carry jeszcze jest zajęty, ale my podchodzimy, rzucamy tutaj, patrz. Rzucamy światło dzienne na tę sytuację i walimy chłopa w cymbał. Widziałeś to? Zarejestrowałeś to?
Widziałeś takie? Widziałeś takie? Masz takie w domu? No to już masz. Bo od dzisiaj w twoim domu teraz możesz oglądać poradnik. To oczywiście patrzymy na mapę, widzimy Kha'Zixa tam z Rammusem. Ale no, on sobie tam spierdzielił. Wszystko jest dobrze. Ty podchodzisz do sadystki i pytasz: siema, stara ruro, chcesz sadystkować się ze mną tutaj? I chcesz ją wysadystkować, a ona mówi: nie, ja jednak nie jestem taka. Ja jednak tak naoglądałem się filmików w internecie. O, czekaj, jednak wzięła tutaj. Podjęła tutaj jakiś tutaj ruch. O, gankują mnie. To będzie zabawne. Patrz na to. Cyk, chłopa nie ma. Już masz tylko dwóch na linii. Teraz musisz tutaj przeskoczyć w pułapkę. Bo i tak jesteś za silny na takie zasieki. Pokazujesz im emotkę i uciekasz. Widziałeś takie rzeczy? A wiesz, kto takie robi rzeczy? Popy. Pamiętaj, musisz potrenować wymowę. Popy. Popy. Rozumiesz? Gdyby Popy była Pokemonem, to mówiłaby tylko tak. Ty byś powiedział: Poppy, pięknie walczysz! Twój atak w cymbał był skuteczny przeciwko Pikachu. A ona wtedy mówi Popy. Rozumiesz? To byłby taki Pokemon właśnie. No, w każdym razie ty tutaj chcesz im pokazać, że to nie były przypadki, że to się wydarzyło. No ale skoro już opisałem te skille, to przydałoby się jakoś nazwać ulti. Ulti to jest takie... Ulti to jest takie... To będzie takie... Poczekaj, takie... Czekaj, muszę się zastanowić, takie... Może takie won na obiad. <coughs> Albo wiem, czekaj, bo aż zachrypłem, chwilę. To będzie takie won do garów. Won do garów, stara ruro. Takie ulti będzie się nazywać. Tak się ulti nazywa. Nie zapamiętamy tego pewnie, ale myślę, że to jest idealna nazwa, która opisuje charakter tego ulta. Widzisz, że ktoś cię gankuje, a ty won do garów, stara ruro, i ulta używasz. Dlatego taka długa nazwa jest, bo to się tak długo ładuje, jak trzymasz. To się ładuje pół dnia. Zobacz, pana to. Chłop nie może skakać. Bo ty włączyłeś nie rusz i chłop się nie mógł ruszyć. To jest takie proste. Takie proste jest. Jest takie proste jak ten palec. Jest palec? O, patrz. Takie proste jest. Dobra, no nie był taki prosty, ale patrz, co tu się dzieje lepiej. Patrz, co tu się dzieje.
Widziałeś? Widziałeś to? Piękne? Piękne jak ty, widzu, piękny, wspaniały. Dobra, chcielibyśmy tu zdajwować, ale nie, to za głęboko. Ale Jhin chce bardzo tego, patrzcie. Nie, już, <laughs> już koniec. Cholera. Czekaj, pomogę. A dupa blada. No dobra, wychodzimy tutaj z tej imprezy. Koniec imprezy. Do domu wracamy. No więc tak to właśnie wygląda. Won do garów ruro stara, to nasza ulti. <clears throat> Boże, ja dzisiaj tak chrypię, że aż mi jest źle. Przepraszam was. Może jestem po prostu już starą rurą i dlatego tak mam. Ale nie jestem taką starą rurą, bo wszyscy myślą, że mam 40 lat, że jestem jakimś staruchem. Ja mam po prostu taki głos. Ja wiem, ja brzmię jak żul. Dobra, nieważne. Wróćmy do gry. Ale jeśli chcesz mnie poratować, żebym miał lepszy głos, to wbijaj do mnie na streamki, zostaw suba i followka wszędzie, gdzie się da. I wspieraj nosorożca, bo najważniejsze są dla mnie obecności na streamków. Im więcej mam widzów na streamku, tym jest mi najlepiej i mogę się tutaj oswobodzić z biedy. Także zapraszam. Tymczasem doceń tutaj kunszt tej linii i wymów sobie pod nosem dumnie popy. Patrz. Wiesz dlaczego popy? Bo w cymbał dostają chłopy. Zobacz, pana to. Tutaj wszedł se chłop, on nie wie, co się jeszcze dzieje. Nagle ma nie rusz i nie może wyskoczyć. I on takie, co? Jak to? Przecież grałem Kha'Zixem całe życie i zawsze byłem w stanie się wydostać. A tymczasem Popy zmieniła to. Oho, za głęboko trochę. Czekaj, tutaj AD carry ładnie przyblokował. Musimy w razie czego być w pogotowiu, bo nie wiadomo, co się tutaj wydarzy. Czekaj, może odwrócimy, może odwrócimy. Cyk, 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 Wondogarów stara ruro i co? Aj, zabrakło tego uderzenia tutaj od AD carry. Ale dobił. Pięknie! Super, pięknie, wspaniałe, aż się tutaj zadzyndzolę. No, także wspaniałe, wspaniałe to jest. Ja wiem, że ty to widzisz. Co ja ci będę więcej mówił? Przecież ty to doceniasz. Przecież ty widzisz, że to działa. Działa jak natura chciała. Kiedyś była taka reklama. Oni tam reklamowali takie kominy, takie wydzielające spaliny i tam było motto działa jak natura chciała. <laughs> Nie, to był żart akurat, to był paradoks. To się nazywa abstrakcja. Wracamy natomiast tutaj jednak do tej linii naszej. I zobacz. Widzisz Guardiana? On tam coś działa sobie, ale jednak Aftershock chyba lepszy byłby. O, zobacz, chłop się pokusił o smoka.
Nie ma. Nie ma takiego. Zaraz będzie won do garów stara ruro, jak tak dalej pójdzie. Także weź sobie idź, kret, to ty. A ja sobie tutaj chodzę, patrz. Przychodzę sobie, mówię siema! Włączam W. No, niestety za daleko było akurat na to W. No ale zobacz. Patrz, co się dzieje. Patrzysz? Patrzysz czy nie patrzysz? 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 Ale nic się tu nie dzieje, już się nic nie wydarzy. Wracamy. Wracamy. Ja bym chciał tu jeszcze zacyndzolić, zobacz. Ach, no widzisz, no. Nie zawsze się uda. Nie zawsze się tutaj przycymbali porządnie. Wracamy więc na linię i chcemy tutaj farmić. <clears throat> Oczywiście co jakiś czas nam się ta pasywka uaktywnia. Pasywka to jest tak zwana taka skorupa na suty, to rzucasz taką skorupą, a później jak ją podniesiesz, to masz tarczę. I masz twardsze dzydzole. Już cię wtedy tak nie boli. No. No tak to jest. Zawarduj tutaj, żeby wiedzieli, co się dzieje. Aha. Co jest, sadystka? Nie możesz skakać? Jak to się stało? Won do garów stara ruro i jest dobijana. Widzisz, jakie to piękne jest prosto. <laughs> No nie, adekery tam. O Boże, powinienem tam być pomagać! Poczekaj! Poczekaj na mnie! No, dupa blada. Dobra, wracamy. Pamiętaj, że jak masz jakieś miniony po drodze, to możesz E użyć do takiego szybszego escape'u, do szybszej ucieczki. Czyli tak zdaszować do przodu. No niestety, to jest mój błąd. Mój AD carry umarł przeze mnie. Zobacz, jakim ja jestem dojrzałym supportem. Zdaj sobie sprawę z tego, jak mało graczy w League of Legends jest w stanie przyznać się do takiego błędu. Jak mały procent graczy jest w stanie powiedzieć, to jest mój błąd. Przeze mnie zginął mój towarzysz i przyjaciel. No właśnie. Także dorastajmy wspólnie. Sprawmy, żeby nam jajca obrosły jak wielkanocne jajka w pisanki. No i sprawmy, że Liga Legends będzie <laughs> Liga Legends. Sprawmy, żeby Liga Legends była piękniejszym miejscem dzięki nam, naszemu nastawieniu. No bo to przecież gra, no co ty nie będziesz przecież, nie będziesz keyboardem, klawiaturą <laughs> rzucał przez jakąś grę głupią, no. To przecież ty, co ty jesteś nienormalny? Ty kobietę chcesz mieć, jak ty keyboardem rzucasz? Przez grę? To kobieta cię wyśmieje. To tak jakbyś zobaczył wyścigi dwóch mrówek i później rzucał mrowiskiem, że się nie udało. Że przegrałeś zakłady bukmacherskie na Najmana, postawiłeś, a mrówka wygrała jakaś zła. Tymczasem zobacz, ja tutaj jestem obok smoka, bo ja jestem gotowy, żeby im pokazać. Przycymbalić im porządnie. Czy to się może wydarzyć w ogóle?
Siema! No i patrz. No kurde, stun nie wszedł. Ale jest skill nie rusz. Zaraz będzie Wondogarów Stara Ruro aktywna. I zobacz. No i git. Patrz, co AD carry robi. Bombką nawet zabija, taki jest dobry. Pa. Kolejny kill. Triple kill. Triple kill. Słyszałeś jakieś takie po rosyjsku rzeczy? Że to sobaka ciebie w magazynu trochała? Zobacz. Patrz, co się dzieje. Kwadra. Spóźniona kwadra. Jak ja mam nie wygrywać, mając takiego dobrego AD carry? No weź mi to wytłumacz, patrz. Aż się trzeba zadzyndzolić. W każdym razie. No jak widzisz, popy to nie są przelewki. Chcesz się dobrze pobawić w lolu, chcesz powygrywać bota, chcesz być szczęśliwy, popy. Jakbyś miał kiedyś taki test z rosyjskiego, angielskiego czy niemieckiego, miałbyś jakieś słowo, które oznacza szczęście, jakiś synonim, cokolwiek, to zawsze wpisuj popy. W każdym języku jest to zrozumiałe. Babka ci jeszcze plusa postawi. Zaraz przyjdzie mi ktoś i napisze komentarz. Instrukcje były niezrozumiałe. Pindolek utknął w tosterze. Dobra, czekaj, bo tu trzeba ich ratować. Żółwik się poświęcił. No dobra. No dobra, żółwiku, żegnaj. Miło było cię poznać. Byłeś taki piękny. Jak moi widzowie. Znaczy on jest moim widzem, bo to jest gra z widzami. Jak chcecie się czasem załapać na filmik z nami, to zapraszam na Discorda związanego ze streamkiem, <coughs> bo ja na tym Discordzie jestem najaktywniejszy z tego względu, że to dzięki tym ludziom z tego Discorda ja jestem w stanie żyć z tego, co robię. Dzięki temu powstał ten nosorożec. Wydałem na niego fortunę, a wydam jeszcze więcej, bo liczą się, wy się liczycie i ja chcę stworzyć, ja chcę być najlepszym youtuberem dla was. Chcę, żebyście byli szczęśliwi, żebyście mogli powiedzieć: ja byłem jednym z pierwszych widzów tego nosorożca wspaniałego, co jest taki śmieszny, gruby. Co suty ma na wierzchu i różne gry nagrywa. No. Zobacz, 0,10 Riven. Piękna taka nasza. No ale to się zdarza. Każdy ma gorsze gry czasem. Tymczasem zobacz, patrz co tu Adek... Co jest? <laughs> Widziałeś ten damage? Co to było w ogóle? No, Popy chyba jednak nie ma największego damage'a. Chyba Jhin jednak ma. Ale Popy jest super silna, trzeba przyznać. Popy jest cudowna. Popy jest tak wspaniała jak wy. No i sobie po prostu chodzisz. Chodzisz sobie i szukasz ofiar. A zobacz, jakie ganki masz. Jak się w tobie nagle rozbudzi taki roamer koreański, to możesz pójść na mida. I możesz wjechać z E, zestunować, dać Q w cymbał, włączyć nie rusz, a później włączyć ulta, czyli won do garów stara ruro. Piękne.
Pamiętaj, że jeśli włączysz na sekundę, to podrzucisz tylko do góry. Ale jak przytrzymasz całe, to wtedy będzie już do garów, że do bazy leci chłop. Do bazy leci i nie wraca. My tymczasem lecimy na lewą stronę, <clears throat> bo tamte już wszystko zwiedziliśmy rejony, a tych jeszcze nie. Dlatego teraz sprawdzamy, co tu jest. Zobacz! No i patrz! I chłop nawet nie wie, co się stało. Ale cudowna ta Liga Legend, co? Podoba wam się? Ja mam nadzieję, że w Wild Rifcie jest Popy, bo będę robił nią rzeczy chyba. <coughs> Przepraszam. Zakrztusiłem się, bo pomyślałem, że Popy jest słaba i musiałem to wykrztusić ze swojej głowy. Bo to nieprawda, no najzwyczajniej w świecie. Zobacz, jesteśmy teraz tutaj, bo tu słyszałem legendy, że jest jakiś Darius niepokonany. Wiesz, jaki jest Darius? Niepokonany! Taki jest Darius. Ale zaraz będzie pokonany, bo jest Popy i Jhin. On tak teraz tutaj czeka. Nazywa się Joda. 16-letni. Mógłby się nazywać Wojewoda. Patrz, bierzemy tureta i on spierdziela, bo on wie. On wie, że dostałby w cymbał. Bardzo prosta kalkulacja. Oczywiście, jeśli chcesz, żeby więcej osób, twoich przyjaciół się dowiedziało o tym poradniku, to rozsyłaj go dalej. Promuj nasze stado nietoksycznych graczy. Dołączaj do niego. Na Discordach, na Facebookach, wszędzie. Stańmy się stadem. Zobacz. Pa, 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 pa. Cyk, pyk, pł, pł. Won do garów i proszę bardzo. I chłop leci do garów sam. Ty go nawet nie wywaliłeś tam. On już sam spierdziela. Mówi, ja sobie pójdę sam. Spokojnie, chłopaki. Nie bijcie mnie tak. Znaczy chłopaki, no tutaj na adekery jest Wercia akurat. Ale on nie wiedział i dlatego tak powiedział. I on takie mówi, przepraszam, chcieliście do garów? Ja pójdę tam za was, ja to zrobię tutaj. Taki jest chłop. Zobacz, tymczasem turet biorę. Bierzemy wszystko, bo jest nasze. Patrz, widzisz tego Kha'Zixa? Ja mówię teraz Wercia, postaw warda. Postaw warda, Wercia, proszę. Postawiła i patrz, co się dzieje. <laughs> Postawiła. W każdym razie, no nieważne. No, już nieważne, kto postawił, ale jest pięknie, co? Pięknie jest. Zobacz, jeszcze Zoe idzie. Zoe. Ona nie wie, co się dzieje. O nie, to gruby! Gruby się nawrócił, on chce walczyć. Nasza dekery tam został, ale ja wierzę, że ona sobie poradzi. Poradziła sobie pięknie. Czekaj, bo może tu coś jeszcze się wydarzy?
Żółwiku, ty zawsze nas bronisz. O nie, nie trafiłem, do garów go nie wysłałem. Mogłem uratować żółwika, ale niestety nie wyszło. Niestety mam za mały skill. Mam nadzieję, że wy będziecie mieć większy skill i pokażecie mu, jak to się robi. W sensie swoim sojusznikom pokażecie, jak to się robi. I oni będą wiedzieć. Będą wiedzieć, tu w głowie będzie. A chcesz coś zobaczyć? Patrz. Zobacz. Buka, byku, buka. Będę ci tak bukę teraz bił, bo dostałeś bukę. <clears throat> Tymczasem zobacz. Już jesteśmy w bazie, już kupiliśmy tutaj pachol. I co jeszcze? I warda kupiliśmy drugiego. Teraz powiesz, co za cyt? Nie stawia wardów, dwa wardy w kieszeni. A ja ci powiem, że ja zawsze mam wardy w kielni. Zawsze wardy w kielni. Wiesz dlaczego? Bo jest bardzo prosta zasada. Zawsze pod sprzętem. Hashtag zawsze pod sprzętem. Jeśli stawiasz wardy w lolu i zawsze masz je w kieszeni, to zostaw komentarz o treści hashtag zawsze pod sprzętem. Pozdrawiam takiego chłopa w kominiarze, który wymyślił ten tekst. On ma też na YouTubie jakiś tam kanał, jakiś różowy ranger. Podoba mi się ten tekst, zawsze pod sprzętem. Cudowny jest. Także jak stawiasz wardy, masz je w kielni, to wiesz, to zawsze pod sprzętem. Tymczasem popy. I już jesteśmy tutaj. I już szukamy tutaj ofiary jakiejś, której nie ma. Bo oczywiście już wszystkie są wydzyglowane. Jak ktoś dostał tak w cyngiel, w cymbał, to ja się nie dziwię, że już go się tutaj nie da spotkać. Że on się nie pokazuje na rewirach. Też bym się nie pokazał. Siedziałbym z tak zwaną pod okiem pewną rzeczą i bym się nie pokazał. No cóż, tak to wygląda. 16-2 mam AD carry. Miałem w tym udział. Miałem w tym udział. Czym? Popy. Zawsze wiedział, gdzie wszystko jest, bo byłem zawsze pod sprzętem. No więc właśnie tak to wygląda. Sam wyciągnij wnioski. Sam wyciągnij wnioski, mój piękny widzu. I myślę, że możesz mainować. Popy na supporcie. Pa. Co się teraz wydarzy? Obserwuj to. Obserwuj. Będą dostawać w cymbał. Kto kogo gankuje? To jest jak ten mem taki. Zadzwoń po karetkę, ale nie dla mnie. Patrzcie, czekajcie, bo tu się dzieją rzeczy. Już ten najmocniejszy to dostał dawno w cymbał. Teraz jest Zoe wyzonowana. Ona też już jest martwa. Widziałeś to? Piękna sprawa. Co dalej? Kret to ja. Chłop już... Patrz, włączam mu W. I on nie może latać już. Leciał tylko dlatego, że surrender poszedł. Dziękuję bardzo, zostaw suba, wpadaj na streamy i pozdrawiam cię, cześć.